Cześć, tu Marta, witam się z Wami moimi piwoniami. U nas przed chwilą przeszła olbrzymia burza z ogromną ilością opadów. Położyły mi się piwonie i pomyślałam sobie, że dzisiaj opowiem Wam właśnie o nich. Jak uprawiać piwonie, jakie miejsca lubią, co zrobić, jeżeli nie kwitną. Zapraszam na ten odcinek. Piwonie to cudowne kwiaty. Większość z nas uwielbia ich zapach, uwielbia je w bukietach, pamięta je z ogrodów swoich babć i chciałby mieć w ogrodzie. I bardzo dużo z Was piwonie sadzi, a potem dostaje wiadomości: Marta, dlaczego moja piwonia nie kwitnie? Co zrobić, żeby piwonie kwitły jak najlepiej? I <laughs> czy da się coś zrobić, żeby nam się nie wykładały? <laughs> Jak widzicie, moje sukcesy nie są pod tym kątem ogromne. Tutaj na froncie mam piwonię Sarah Bernhardt. Sarah Bernhardt to chyba najpopularniejsza piwonia, jeżeli kiedykolwiek piwonie kupowaliście i właśnie takie różowe, pięknie pachnące, to właśnie ona, Sarah Bernhardt. Za mną ta ciemnoróżowa też Sarah Bernhardt miała być, ale nią nie jest, również jest piękna, więc nie wiem, jaka to odmiana. Mam też oczywiście u siebie piwonie pełne, piwonie takie otwarte, zaraz Wam pokażę kilka innych odmian. Natomiast najpierw powiedzmy sobie, jakie piwonia lubi miejsca. Piwonie najlepiej będą rosły w miejscu słonecznym. Bardzo istotne jest to, żeby gleba była żyzna, żeby miała dużo materii organicznej, żeby piwonia nie była ściśnięta pomiędzy innymi roślinami. Bardzo istotne jest też to, jak roślinę posadzimy. Jeżeli piwonię posadzicie zbyt głęboko, to ona może Wam w ogóle nie zakwitnąć. Kiedy będziecie sadzić swoje piwonie, to pamiętajcie o tym, żeby te takie kły były niemalże przy samej ziemi. Jeżeli je zakopiecie, to po prostu może być tak, że będziecie mieć piękną, zieloną masę i nie będzie żadnych kwiatów. Ale też z piwonią trzeba być cierpliwym. Piwonia właśnie w pierwszych latach czasami nie chce nam zakwitnąć i wahamy się, czy ją przesadzać, czy to było za głęboko. No niestety tutaj trzeba metodą prób i błędów. Słyszałam o tym, że warto czasami piwonie mieć w donicach, żeby one sobie podrosły w odpowiednio dużych tych donicach, żeby one tak nabrały trochę masy i potem posadzić je w ogrodzie. Może to też jest jakiś patent. Wtedy zobaczymy, czy kwitnie, czy jest dobrze i wtedy posadawiamy w ziemi. Wiemy też dokładnie, na tym samym poziomie posadzimy, jak była w donicy. Może to jest jakiś patent. Zarówno moja Sarah Bernhardt, jak i ta piwonia, która jest tam, rosły kiedyś gdzie indziej i nie bardzo chciały kwitnąć. I jak tworzyłam tutaj tę rabatę, bo tu kiedyś po prostu był tylko trawnik, pomyślałam sobie, ja te piwonie przesadzę. Przesadziłam je wtedy wiosną, chociaż najlepiej jest przesadzać je tak wrzesień do listopada. I słuchajcie, w pierwszym roku po przesadzaniu zaczęły kwitnąć dobrze. Zwróciłam bardzo uwagę na to właśnie, żeby były posadowione odpowiednio.
I dałam im miejscówkę, w której mają dużo wolności wokół, czyli nie są ściśnięte przez inne rośliny. W innej części ogrodu mam posadzone piwonie, które są z innymi roślinami bardzo, bardzo gęsto posadzone, kwitną, ale już od 3 czy 4 lat mają po 2, 3 do 4 kwiatów i nie chcą jakoś tak się rozrastać zbyt intensywnie, także to też na pewno jest dobra rada. Tutaj na froncie mam piwonię, która jest młodsza od tamtych, nazywa się Etched Salmon. Zaczyna jako taka łososiowa, potem tutaj mamy taki etap, w którym wygląda jako krem wymieszany z różem, a na końcu wykańcza jako piwonia w kolorze białym. Ona już kwitnie tutaj dobre ponad 2 tygodnie i większość kwiatów już przekwitła, ale nie ma intensywnego zapachu. Nie ma w ogóle porównania z Sarą Bernhardt czy z tą różową, które mają bardzo intensywny zapach. Natomiast jest piwonią naprawdę prześliczną. Nie ma takich, wiecie, wielkich tych kwiatów, tylko to są takie kubeczki. Prześlicznie wygląda. Bardzo często pytacie, sadziłaś kiedyś piwonię Itoh, czy kwitną? No to pierwszy kwiat mam z piwonii Itoh, mam 3 sztuki. Żadna z nich w zeszłym roku nie zakwitła po posadzeniu w poprzednim. I teraz mamy jeden kwiat, także już Wam pokazuję. Kwiat ma bardzo interesujący wygląd, jest piękny, otwarty, pszczoły dzisiaj były nim bardzo zainteresowane, ale też nie zauważyłam jakiegoś super intensywnego zapachu. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie w kolejnych latach i czy będzie się rozrastała i tych kwiatów będzie coraz więcej. Kolejna piwonia rośnie przy przejściu na patio, nazywa się Petticoat Flounce. Chodźmy. Niestety oberwanie chmury tutaj też mi położyło Petticoat Flounce, bardzo tu ciekawa nazwa. Słuchajcie, ta piwonia tak ma przepiękny zapach. Wygląda po prostu jak taka miseczka z bitą śmietaną. Przepięknie pachnie. Teraz sobie tutaj powyciągamy kolejne. Zobaczcie, coś pięknego. Ją mam troszeczkę krócej niż Sarę Bernhardt i tą różową, ale myślę, że około 5 lat i co roku ma coraz więcej kwiatów. Zaraz wszystkie pójdą do bukietów. Niestety czasami tak jest, że jak długo nie ma deszczu, te pędy są takie wyciągnięte i potem zaczyna, wiecie, wiać, deszcz padać, to one pod ciężarem swoim się łamią. Ale nie ma tego złego, na deszcz nie będę narzekać, bo dawno go nie mieliśmy. Biorę je do domu, do bukietów, będziemy się cieszyć tym fantastycznym zapachem. Chwilę przed tym, jak przyniosę je do domu, najlepiej chodzić z wiaderkiem, czystym wiaderkiem z wodą i wkładać je oczywiście od razu do wody. Natomiast warto usunąć wszystkie liście pod spodem, dociąć pęd chwilę przed włożeniem do bukietu. Najlepiej w ogóle zostawić, ściąć na przykład wieczorem i zostawić na noc w chłodnym miejscu, żeby się nawodniły, a potem dopiero układać bukiety. Można też pędy leciutko sparzyć we wrzątku przez jakieś 10 do 15 sekund, sama końcówka pędu, albo użyć takiego środka Quick Dip, on też pomaga roślinie lepiej pobierać wodę.
Słuchajcie, część z nich ma takie wybarwienie jak Dalia Café au lait, taka kawa z mlekiem. Biorę szybko do domu, do bukietu. Czy ten bukiet nie jest cudny? Słuchajcie, ja tak uwielbiam piwonie, chyba bardziej w bukiecie niż w ogrodzie, ponieważ właśnie jak się ma takie wielkie, ciężkie kwiaty, one mają tendencję do wywrotek, ale w bukiecie, w domu, kiedy jest ten zapach, to jest po prostu najlepsza rzecz na świecie. Jak jesteśmy tutaj i widzę, że gdzieś tam jeszcze wędruje mrówka, to jeszcze temat mrówek na piwoniach. Mrówki piwoniom zupełnie nie szkodzą, one żyją sobie w symbiozie. Dzięki temu, że mrówki sobie chodzą i tę spadź, która wydziela się na pąkach, zanim piwonia zakwitnie, mogą sobie mrówki zjadać. One chronią piwonie przed innymi szkodnikami. I zwróćcie uwagę, że na piwoniach szkodników nie ma. Dlatego mrówkom dajemy spokój, niech one sobie po nich chodzą, nic złego tam nie zrobią. Chodźmy jeszcze na tył ogrodu, pokażę Wam jeszcze odmianę Bowl of Beauty, która wygląda też przepięknie, ale właśnie nie chce mi zbyt intensywnie kwitnąć, ale jak kwitnie, to naprawdę wygląda obłędnie. Na tej rabacie mam piwonie, które nie zawsze są tak szczęśliwe, jak powinny. Kwitną, ok, nie są też stare, więc jeszcze daję im szansę, ale tutaj są właśnie w dużym zagęszczeniu z innymi roślinami. I jak miałabym powiedzieć na tamtej rabacie, zobaczcie, każda ma jakieś takie swoje miejsce i tam rządzi, kwitną dużo lepiej. Też są starsze, więc tutaj jeszcze zobaczę, czy aby nie wyciąć trochę roślin, wiecie, że ja tak lubię utykać, więc może po prostu piwonie tego nie lubią. Pojawił się dopiero pierwszy kwiat Bowl of Beauty, ja ją uwielbiam, bo ona ma tak różową taką obwódkę, mamy taką po prostu miseczkę, a w środku są takie cudne, żółto, takie kremowe dżiksiki. <laughs> Przepiękna jest, bardzo mi się podoba, jak z zapachem. Nic nie czuć, ale ja wybaczam jej, ponieważ wygląda przepięknie. Jest jeszcze kilka pąków, także będą kwitły. One świetnie też wyglądają w bukietach. Mam jeszcze tutaj taką odmianę białą, bardzo podobną do tej Petit Flounce, ale to chyba jest bowl coś of cream albo coś takiego. I też jest z takich pełnych piwonii. I też co roku 3, 4 do 5 kwiatów. Czekamy dalej, zobaczymy, co będzie w kolejnych latach. Za mną możecie też zobaczyć, już sporo koloru pojawia się na różach, zakwitły pierwsze kwiaty. Myślę, że w przeciągu tygodnia do dwóch naprawdę będzie już tak bardzo, bardzo różano. Nie mogę się tego doczekać, jak co roku. Chociaż w tym roku mszyca nie chce odpuścić. Słuchajcie, tak żerują, że ja nie pamiętam, żeby tak żarły. A może żarły, tylko w kolejnym roku jakoś tak sobie rozmywamy to wspomnienie. Kwitną też pierwsze groszki pachnące, także mnóstwo zapachu pojawia się w ogrodzie, a ja to lubię najbardziej, zawsze najbardziej jest mi szkoda, że Wam nie mogę przekazać tego, jak poszczególne rośliny pachną, bo zapach jest tak kluczowy w naszych ogrodach, bo tak nam razem łączy to piękno z zapachem.
Dobrze, słuchajcie, ja w końcu udaję się do domu. Trochę jeszcze będę musiała po tej ulewie posprzątać, bo patio mam całe po prostu w jakichś elementach brzozy, które wypłynęły mi rynną, także to mnie dzisiaj czeka, sprzątanie. My widzimy się w kolejnym wideo. Jeżeli to Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, żeby nie umknęły Wam kolejne wideo, które pokazują się we wtorek o 9, w czwartki o 16 i w niedzielę o 9, a angielskie oczywiście w sobotę. Do zobaczenia w następnym odcinku.